Witajcie, z tej strony Patryk Ryk, a ja witam was w filmie podsumowującym rok 2021. Mój najpopularniejszy film był oglądany aż 7100 razy i był to film 3 dowody na to, że Ziemia jest tak naprawdę płaska. W tym roku zdobył 2102 wyświetlenia i łącznie był oglądany przez 118,9 godziny, za co bardzo serdecznie dziękuję. Mój kanał został otworzony łącznie 36 523 razy, co oznacza wzrost o 3367 w stosunku co do poprzedniego roku. Subskrypcji jest o 30 mniej. Byłem oglądany przez 53,5 godziny w tym roku. Przesłałem 27 filmów i warto odnotować jeszcze wyniki na platformie TikTok, gdzie jest was już 444 i dostałem lajków 10 400, a mój najpopularniejszy film zdobył 85 700 wyświetleń i był oglądany przez 168 godzin i 20 minut, za co bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wam ten odcinek podsumowujący rok się spodobał, że jeszcze będziecie chcieli mnie oglądać, bo no rok jest, nie ukrywam, gorsza, ale tam każdy ma swoje wzloty i upadki, a mam nadzieję, że my w następnym roku wrócimy silniejsi, a więc jeśli mnie wspieracie, możecie zostawić łapkę w górę, łapkę w dół i tak nie będzie widać, także nie zostawiajcie. I do zobaczenia. Widzimy się, mam nadzieję, że w kolejnych filmach. Cześć, no i pa pa!